Cześć, a w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie białej czekolady Milki. To jest taka czekolada, którą ja kiedyś bardzo często lubiłem sobie jeść. No i tutaj generalnie to, co warto wiedzieć, że jest to czekolada, którą można zakupić już za około 4,50, mniej więcej w tych okolicach oscyluje cena tego produktu. Dodatkowo tutaj też warto wiedzieć, że jest to oczywiście czekolada o masie netto 100 gram. No i jeżeli chodzi o składniki, no to tutaj przede wszystkim mamy takie składniki jak cukier, tłuszcz kakaowy, odtłuszczone mleko w proszku, dalej mamy serwatka w proszku, tłuszcz mleczny, emulgator, lecytyny sojowe, aromat, no i dodatkowo też ten produkt może zawierać orzechy. Natomiast jeżeli chcecie sprawdzić sobie wartość odżywczą, to oczywiście zawsze pod tym opakowaniem można sobie odwinąć tą nakrywkę, że tak powiem, i sprawdzić, zweryfikować sobie, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą. Ona oczywiście jest podana tutaj w przeliczeniu na 100 gram. Jak sami widzicie, kalorii 534 kalorie, tłuszczu 28 gram, węglowodanów 65 gram, w końcu jest to oczywiście czekolada. Dalej mamy jeszcze białko 4,2 grama, no i sól 0,26 gram. No i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o skład i wartość odżywczą tego produktu. Ja powiem szczerze, że jest to jedna z moich takich bardziej ulubionych czekolad. Zaraz oczywiście sprawdzimy, jak to wszystko wygląda w smaku. Zanim jeszcze otworzymy tę czekoladę, to ja Cię zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, jak i również do zostawienia polubienia pod filmem, zwłaszcza jeżeli Ty również lubisz tę czekoladę. A zatem otwieramy sobie czekoladę Milka, białą czekoladę. Zaraz zresztą zobaczycie, jak to wszystko wygląda w środku. Oczywiście tutaj należy otworzyć z tej strony, gdzie macie taką strzałeczkę narysowaną. No i tutaj wystarczy oczywiście sobie to opakowanie odpowiednio rozerwać, żeby ta czekolada została prosto otworzona. No jak sami widzicie, bardzo ładnie ta czekolada prezentuje się po otwarciu. Natomiast tutaj oczywiście z drugiej strony, jak sobie ułamiecie tę czekoladę, to macie oczywiście takie fajne wzorki, jak sami widzicie, fajnie to wszystko się prezentuje. Natomiast ja spróbuję sobie może dwie kostki czekolady, zobaczymy, jak to wszystko smakuje, a zatem próbujemy.
No i teraz powiem tak, w smaku ta czekolada jest naprawdę smaczna. Powiem uczciwie, że mega fajnie smakuje, taka naprawdę słodka, naprawdę wręcz rozpływa się w ustach. Jeżeli zatem lubicie białe czekolady, no to myślę, że tutaj biała czekolada Milki będzie bardzo ciekawą propozycją, jeżeli chodzi właśnie o białe czekolady. Natomiast tak jak mówię, też nie każdy lubi białą czekoladę. Ja osobiście jestem fanem białej czekolady i myślę, że tutaj jeżeli lubicie tego typu smaki, no to myślę, że również będzie Wam smakowała czekolada Milka. Natomiast tak to wszystko mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt. Ja jak najbardziej rekomenduję zakup takiej czekolady. Natomiast jestem też ciekaw Waszej opinii, napiszcie w komentarzu, czy Wy również lubicie właśnie tę czekoladę. A tymczasem to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.